Ciekawe co to za knypki, no nic, muszę się napić czegoś chłodnego, od tej bitwy zaschło mi w gardle. Ciekawe czy mam jeszcze małą butelkę Gino, sprawdzę na dacho. Nichocho nie mam, ale za to mam przy sobie. Nie ma to jak chłodna butelka Gino, po ciężkiej walce przejdę się na farmę Onara i pogadam z Lee.
I cannot take this anymore. Saying everything I've said before. All these words, they make no sense. I find bliss in ignorance. Less I hear, the less you say. You'll find that out anyway. Just like before. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little.
Ech, nic się to nie zmieniło, jak zwykle wszędzie siki i kał.
Myślisz, że lepiej?
To przecież wiedział o tym wcześniej.
Mówię ci przecież, nic nowego. Można ufać i niczego nie dowie.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Naprawdę w to wierzysz? Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Hejka Torlof, jest to siebie.
Musiały pojawić się kłopoty.
Ta, ale będziesz musiał poczekać najlepiej w jego komnacie, bo ma jakąś naradę albo coś takiego.
Nic mnie już nie dziwi.
Oks, dzięki za info.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie ma sprawy, a widziałeś już dziś tych gości w kaptorach?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
No niestety, ale ciekawe kto to mógł być.
Skąd ty to znowu masz?
Nie mam pojęcia i nie obchodzi mnie to, Lee się wszystkim zajmie.
Nic mnie już nie... Tylko to mnie wcale nie dziwi.
Ode mnie tego nie dostał.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nikt nie chce wiedzieć.
Oczywiste. Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej. Wiadomo już, komu można ufać.
Przyszło mi to do głowy.
W końcu to była jego decyzja.
To mnie wcale nie dziwi.
Pojawić się problemy.
Żadna wielka sprawa.
Mnie.
Ode mnie tego nie dostał.
Tego jest więcej, wierz mi.
To naprawdę nie mój problem. Kiepska sprawa.
Przyszło mi to do głowy.
Dużo by mnie to kosztowało.
To naprawdę nie mój problem. Ode mnie nie.
O matko demon.
Czy coś się w końcu zmieni? Nie mówili co innego.
Hehe i padł.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Sam by na to nie wpadł. Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Ode mnie tego nie dostał. Trzeba mi więcej kłopotów.
Inaczej bym się do tego zabrał. To mnie wcale nie dziwi. To naprawdę nie mój problem.
Możemy jedynie przeczekać.
Nie można na to liczyć.
Czy coś się w końcu zmieni?
Bo oczywiste.
Wcześniej czy później musiało się tak.
To było oczywiste. Nic mnie już nie dziwi. Sam by na to nie wpadł.
Nie może tak dalej być.
Właściwych ludzi.
Nie może tak dalej być.
Nie musisz mi tego mówić.
To było oczywiste. Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
W końcu to była jego decyzja.
Moi żołnierze, jest sprawa, wysłałem dwóch zwiadowców, nie wrócili, kto idzie na ochotnika.
Przyszło mi to do głowy.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Ode mnie nikt się niczego nie
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No dalej, bo inaczej sam wybiorę. No kaman.
By pojawić się problemy.
To w takim układzie idziecie wszyscy, powodzenia.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.